2 tygodnie marszu podczas warmińskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. To spore wyzwanie. A gdyby tak pójść razem z całą rodziną? Moi dzisiejsi goście właśnie na to się odważyli i o tym opowiedzą nam w dzisiejszym odcinku. Rozalia Chudzik, zapraszam serdecznie. Dziś w Kwadransie dla Rodziny porozmawiamy o rodzinnym pielgrzymowaniu, a konkretnie o pielgrzymce do Częstochowy. Ze mną wspaniała rodzina, państwo Leśnikowscy, pani Ania i pan Kamil oraz dziewczyny, córeczki. Witam was serdecznie, szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, witam.
No to przedstawcie nam się najpierw króciutko, jak długo jesteście małżeństwem, ile dziewczyny macie lat, powiedzcie.
Ja mam 8.
I masz na imię?
Zosia.
Zosia.
Mam na imię Hania i mam 11 lat.
I wy małżeństwem jesteście?
Od 16 lat.
Od 16 lat, tak.
Od 16 lat, czyli już dosyć długo. No i tutaj możemy zdradzić, że pielgrzymowanie, można chyba tak powiedzieć, to w pewnym sensie wasza rodzinna tradycja, bo państwo na pielgrzymce się poznali. Powiedzmy właśnie o tym, jak to pielgrzymowanie wasze wspólne się zaczęło, ile razy byliście też na pielgrzymce.
Znaczy ja troszeczkę wcześniej zacząłem chodzić, jak moja żona pierwszy raz na pielgrzymkę zabrała mnie moja mama w 97 roku. Była to 14. warmińska piesza pielgrzymka do Częstochowy.
Warmińska pielgrzymka.
Przeżyłem mocno tą pielgrzymkę i od tamtego czasu tak starałem się uczestniczyć w pielgrzymkach warmińskich, czy to do Ostrej Bramy, czy do Częstochowy. I właśnie na swojej trzeciej pielgrzymce pieszej poznałem moją kochaną żonę.
No to powiedzcie, jak to jest, jak miłość na pielgrzymce może się zrodzić?
To był 99 rok. Licealiści, głowa pełna marzeń na przyszłość i tak naprawdę to była moja wtedy właśnie pierwsza pielgrzymka. Co prawda wcześniej uczestniczyłam w pielgrzymkach do Gietrzwałdu, ale z racji tego, że gdzieś naprawdę aktywna byłam w tej naszej parafii, tam ksiądz po prostu zachęcał tą młodzież do tego, żeby pójść na pielgrzymkę na Jasną Górę. No i wtedy, tak jak już mąż wspomniał, właśnie poznaliśmy się, to dopiero były czasy liceum tak naprawdę, ale ta pielgrzymka tak głęboko była w nas zakorzeniona, naprawdę we mnie, po tym pierwszym tak naprawdę, po tej pierwszej mojej pielgrzymce, że później razem do końca tego liceum, a później jeszcze na studiach kontynuowaliśmy po prostu to pielgrzymowanie. Nawet pamiętam taką sytuację, gdzie w 2000 roku były Światowe Dni Młodzieży w Rzymie i ja, jakby moi rodzice zdecydowali, że pojadę na te Światowe Dni Młodzieży, a to było w trakcie pielgrzymki właśnie warmińskiej na Jasną Górę. Ja byłam zrozpaczona w ogóle, że jak to, że ja nie pójdę, więc poszliśmy do Ostrej Bramy, bo to było jakby w miesiącu lipcu, tutaj był sierpień, więc to też było dla mnie ogromne przeżycie.
I tak jak mówię, no te pielgrzymki w nas po prostu są i staramy się je kontynuować i teraz to wszystko jakby przekazać naszym dzieciom.
No właśnie, no bo najpierw pielgrzymowaliście razem, potem mieliście też długą przerwę, z tego co wiem. Co sprawiło, że do pielgrzymowania zapragnęliście powrócić? No bo w zeszłym roku pan był na całej pielgrzymce, od połowy całą rodziną dołączyliście, a dzisiaj od początku do końca właśnie na 42.
Tak.
warmińską pielgrzymkę możesz plakat pokazać właśnie o się wybieracie, tak? Co sprawiło, że właśnie zdecydowaliście się wrócić do tego wędrowania?
W 2022 roku zmarł mój tato i chciałem pójść, podziękować Panu Jezusowi za jego życie, za to, że z nami tyle był, podziękować mu za cały ten wspólny spędzony czas i czułem, że potrzebuję się pomodlić za jego duszę. To był główny taki powód, dla którego wyruszyłem znowu po takiej dłuższej przerwie na szlak pielgrzymi. I od tamtej pory poczułem, że muszę chodzić znowu co roku. I moim takim marzeniem było właśnie wspólne pójście z całą naszą rodziną do Matki Bożej Częstochowskiej, pokłonić się i podziękować za to życie wspólne.
Czy wzruszenie po was <laughs> też trochę mi się udziela.
Tak, bo ja już, jak dziewczynki były, pojawiły się, to tak podchodziłam do tego, że nie dam rady, że no gdzie jest dwójką dzieci, o 4 rano te wstawanie, później cała trasa, te kilometry, że przecież sama już też nie te lata, nie te siły.
Natomiast
I jak mąż właśnie pielgrzymował, to starałyśmy się go odwiedzać na tym szlaku pielgrzymkowym i tak naprawdę gdzieś tam po jakimś etapie z dziewczynkami dołączałyśmy i tam szłyśmy. Na przykład ten pierwszy dzień, czy z Gietrzwałdu do Rybak, czy później jakieś kolejne etapy. I tak naprawdę któregoś dnia to dziewczynki mnie zapytały, dlaczego my wracamy do domu w ogóle, dlaczego my wracamy do domu, a tatuś zostaje. I tak gdzieś o tym intensywnie myślałam, że po prostu w zeszłym roku tak wszystko naprawdę się poskładało, że my po prostu musiałyśmy tam być, opatrzność nad nami czuwała. Nawet była taka sytuacja, że no to jest jednak połowa, półmetek, Czerwińsk, kawałek jakby od domu. No i jak my się tam dostaniemy? No jednak musimy być tam na tą poranną mszę. I się okazało, że nasz przyjaciel, ksiądz Paweł Jakubowski, będzie mówił tam kazanie. No i mówi do nas, że on nas zawiezie, pakujcie się, ja was zawiozę. I tak jakby wszystko sprzyjało ku temu, jakby, żebyśmy my tam po
Także tu opatrzność Boża działała cały czas.
Żeby iść razem.
prostu tak, żeby iść razem, żebyśmy tam były. No i to był wspaniały czas, naprawdę wspaniały, cudowny czas dla nas jako rodziny, ale też i dla mnie jako mamy, jako żony, takiego oderwania od codzienności, od rzeczywistości, tej takiej pracy, domu. Mieliśmy czas na modlitwę, czas, żeby pobyć ze sobą wspólnie i naprawdę na żadne inne wakacje bym tego nie zamieniła.
A jak wy wspominacie, dziewczyny, właśnie to, jak mogłyście towarzyszyć rodzicom, tacie, chociaż w takim no niepełnym wymiarze, ale jak wspominacie właśnie to, bo to się idzie, tak, no nie wiem, może niektóre dzieci wyjeżdżają gdzieś na wakacje, właśnie, nie wiem, kąpią się w basenie czy nad morzem, a wy no w słońcu czy w deszczu, no trzeba iść, tak, nogi pewnie bolą.
No to ja z Zosią na początek bardzo chciałyśmy iść i jak już poszłyśmy, Zosia miała wózek i czasem szła, czasem jechała w wózku. Na niektórych odcinkach już <laughs> musiałyśmy iść na postój, bo nas tak bolały nogi. Ogólnie było bardzo fajnie, bo mimo tego zmęczenia chciało nam się jakoś iść i towarzyszyć mamie i tacie.
Właśnie, a z twojej perspektywy, no bo masz nieco mniej lat od siostry, co sprawia, że chcesz iść po raz kolejny, mimo właśnie, że no nie zawsze było łatwo, tak?
To, że spędzamy razem czas, no i się po prostu fajnie razem idzie.
Fajnie się idzie razem. Mhm. Jakie owoce widzicie tego wspólnego pielgrzymowania?
Przede wszystkim takiej cierpliwości nas uczyła ta droga, tego, że będąc razem też mieliśmy dla siebie więcej wyrozumiałości, mimo tego wysiłku i trudu naprawdę, którego każdy kilometr pokonany to był jakiś nasz wspólny sukces tak naprawdę. Były momenty, gdzie dziewczynki, naprawdę to były takie kryzysowe wręcz bym powiedziała, momenty, gdzie już naprawdę nie miały siły. To zeszły rok to był taki naprawdę takich upałów i takiej drogi w takich wysokich temperaturach, ale też coś, co mi utkwiło w głowie właśnie sytuacja, że dziewczynki, mama, kiedy, mama, kiedy postój, bo te pytania się pojawiały, one były, będą, zakładam. I na przykład dziewczynki bardzo lubią śpiewać i siostra Maria, która by odpowiadała za jakby śpiew w naszej grupie, mówiła: dziewczynki, to chodźcie, pośpiewamy. I one już szeptem gdzieś te ich zmęczenie odchodziło, one potrafiły, brały ten mikrofon, śpiewały i do tego kolejnego postoju po prostu dochodziły. No to było takie niesamowite, że jednak była w nas ta siła i jakby, że pokonały tą trasę i że tak, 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 dokładnie.
Też wspólnota innych osób, tak, które pomagały wam, tak? Bo tak na pielgrzymce troszeczkę jest chyba, tak, że nawzajem siebie wspieramy.
Tak, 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 tak. Się wspieramy. Na pielgrzymce zwracamy się do siebie siostro, bracie i naprawdę tutaj pomoc była ogromna, bo tak jak córki wspomniały, mieliśmy taki wózek rowerowy i naprawdę to nie było tak, że tylko ja ten wózek pchałam czy mąż, ale naprawdę Były siostra, brat, wszyscy podchodzili, pytali, czy pomóc, czy potrzebujemy wsparcia. I też jakby ta wspólna modlitwa, to była siła tak jakby napędowa na naszej pielgrzymki, bo modlitwa w czasie drogi pielgrzymkowej to jest po prostu niesamowite przeżycie, tak? Naprawdę.
Wzmacnialiśmy się po prostu duchowo, nawiązaliśmy jak gdyby taką mocniejszą więź z Panem Bogiem i myślę, że to zarówno ja, żona, jak i dzieci, ten czas na pielgrzymce jest niesamowity. Każda poranna modlitwa, Eucharystia, tak?
Dokładnie, przede wszystkim, tak, tak, tak.
Godzinki wyśpiewane ku czci Najświętszej Maryi Panny,
Koronka do Miłosierdzia Bożego, czy wieczorne, a różańca, tak, dokładnie, gdzie...
koronka do Miłosierdzia Bożego, czy cztery części różańca. Mieliśmy też możliwość codziennej tak naprawdę adoracji Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie.
Tak, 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 tak.
Także to są chwile nie do opisania tak naprawdę.
Dokładnie, tak jakby tej codzienności
Dzięki tym chwilom mogliśmy nawiązywać naprawdę głębsze relacje z Panem Bogiem.
A czy da się na pielgrzymce wypocząć też, tak? Bo jednak pracujemy cały rok, prawda? No i chcemy ten dłuższy urlop w końcu też wykorzystać na odpoczynek, tak?
wykorzystać
A tutaj no to jest też wysiłek ogromny.
To jest takie niesamowite, bo to są tak zwane rekolekcje w drodze i to naprawdę można zapomnieć o całym świecie.
w drodze, tak, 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 tak.
Czyli taki inny odpoczynek, tak?
Zadaniem jest
Tak.
Duchowy, psychiczny.
tak, psychiczny zdecydowanie, tak. I tak jak mąż tutaj wspomniał, jakby karmiliśmy się tym Słowem Bożym i ono właśnie nam dawało tą siłę, tak? Ta codzienna Eucharystia, codzienna jakby Komunia Święta pomagała nam w tym, żebyśmy szli, ale to też nie było jakieś takie, że po prostu ponadludzkie siły, że po prostu tylko jakby szliśmy, szliśmy, tylko to był taki czas radosny, naprawdę radosny, spędzony wspólnie.
Mhm.
Jakby pielgrzymka jest taką wspólnotą, gdzie rozmawiamy o swoich troskach, rozmawiamy jakby o swoich bolączkach, ale też i dzielimy się radościami, tak? I czasami podczas takiej konferencji codziennie głoszonej przez kapłanów, którzy po prostu we wspaniały sposób nam jakby też jakby tutaj potrafią opowiedzieć, jakby opisać jakby słowa Pisma Świętego, które czasami są dla nas niezrozumiałe naprawdę, tak tam jakby poznajemy to wszystko głębiej. Jesteśmy w stanie jakby zrozumieć, dotrzeć do pewnych jakby wniosków nawet bym może rzekła. I to jest naprawdę wspaniałe. To jest naprawdę wspaniałe, że pogłębiamy tą swoją wiarę, że możemy naszym właśnie dzieciom przekazać wartości. Wiem, że jeszcze są w takim wieku, że niektóre jakby rzeczy są dla nich trudne, trudne do zrozumienia, ale uważam, że to jest początek, tak? Początek i
Czyli to też procentuje, tak?
Tak, już
Dokładnie.
No,
taką
Mamy
pielgrzymka to są 2
podstawę wiary będą miały.
nadzieję, że to
tygodnie.
Tak.
zaprocentuje. My z mężem mamy jakby, tak powiem kolokwialnie, szczęście, że jesteśmy oboje z rodzin katolickich i nasze mamy głównie, też babcie zaszczepiły w nas jakby to ziarno.
Tak.
No i też jakby my chcemy jakby zrobić to samo, jakby tak, tak, tak.
I to samo my chcemy zrobić z naszymi dziećmi.
Zapytam jeszcze, jak się przygotować do takiej wspólnej rodzinnej wyprawy. Może najpierw was, dziewczyny, zapytam, co trzeba na pielgrzymkę zabrać?
Wózek?
Co byś wzięła do plecaka, Zosia?
Jakąś latarkę, ubrania do walizki,
Na pakę, żeby pojechały.
Tak, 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 dokładnie.
Śpiwór będzie potrzebny, nie?
karimatę i śpiwór. Jeszcze jakieś przekąski na drogę.
O, przekąski pewnie, żeby mieć energię, prawda, do dalszego maszerowania.
I też czasem trzeba sandały lub buty kryte, zależy od pogody.
Tak, tak. Wygodne buty.
Płaszcz przeciwdeszczowy
Wygodne buty to jest podstawa.
Tak, tak,
i kapelusz.
To wszystko może nam się przydać. No to teraz Państwa zapytam, no bo tak wiadomo, jako rodzice, no to myślę, że rodzice, którzy nas teraz słuchają i może chcieliby się wybrać, no to tej odwagi jednak trochę może czasami brakować, tak?
tak. Zapraszamy. Tak, tak, tak.
Jak się przygotować? Jak wy się tego przygotowujecie? Nie wiem, może też poprzez rozmowy, czy...
Ja muszę powiedzieć, że mnie za każdym razem pakuje żona na pielgrzymkę i zawsze mam wszystko, tak więc ona jest ekspertem w tej dziedzinie.
Pakujemy się tak jakby te rzeczy materialne, czyli tak jak na każdy urlop bym powiedziała, czyli wiadomo, no to jakby te ubrania, kosmetyki, ale jakby pielgrzymka ma to do siebie, że jakby różaniec. Różaniec to jest jakby chyba najważniejsza jakby rzecz, którą ze sobą zabieramy i intencje. No intencje, gdzie po prostu w drodze przy różańcu po prostu wyczytujemy te intencje i modlimy się po prostu w tych intencjach. Nasza warmińska pielgrzymka jeszcze umożliwia jakby przesłanie intencji poprzez maila i wtedy dla osób, które nie mogą pójść, a chciałyby taką intencję jakby wysłać, chciałyby, żebyśmy w tej intencji pomodlili, mogą tą intencję wysłać i wtedy ona jest każdego dnia na bieżąco czytana i wtedy jakby odmawiamy ten różaniec w tych intencjach.
Można jeszcze wysłać podczas drogi też intencje.
Tak, przez cały okres trwania jakby pielgrzymki. No i tutaj córka wspomniała o przekąskach. Ja chciałabym powiedzieć, że podczas trasy pielgrzymkowej spotykamy na swojej jakby drodze tak, z taką dobrocią, z taką ludzką bezinteresownością, gdzie ludzie naprawdę przygotowują te posiłki, zabierają nas na noclegi. To w tym, tak powiem, teraz w tym świecie tak jakby obecnym, to naprawdę spotkać życzliwego człowieka, który bezinteresownie coś dla nas zrobi, jest bardzo ciężko, a tam na tej trasie naprawdę tak jest. Jest, że do samej Częstochowy spotykamy naprawdę się z taką życzliwością i otwartością tych osób, które nas przyjmują.
To samej Częstochowy.
No
Czyli nie trzeba się za bardzo jutro martwić, po prostu pójść, tak?
Dokładnie, po
Tak.
Się odważyć.
prostu trzeba odważyć i pójść, a wszystko naprawdę później samo się jakby z każdego dnia ułoży, dokładnie każdego dnia ułoży.
Podstawa to na pewno wygodne buty, jeżeli chodzi o sprawy materialne. Tak.
I tak ludzie nawet jak szliśmy, to wtedy tam stali przy płotach I nam czasem czy do wózka, czy do ręki dawali takie różne soczki, owoce.
<laughs> Tak, tak.
Czy szczodrość ludzka na pielgrzymce naprawdę jest olbrzymia.
Tak, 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 tak.
I można też przekonać się, że świat jest dobry, życzliwy i że takich ludzi życzliwych wokół jest dużo.
Tak, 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 że dużo.
Od 31 lipca, pokaż proszę plakat jeszcze raz, do 12 sierpnia będzie można w 42.
Sierpnia.
Warmińskiej Pieszej Pielgrzymce na Jasną Górę pielgrzymować. Na koniec jeszcze od Was dwa, trzy słowa zachęty dla tych, którzy może się wahają, którzy się boją, którzy może też z całą rodziną by chcieli pójść, ale myślą sobie, no jak to, gdzie, nie damy rady. Co byście im powiedzieli?
Nie bójcie się, odwagi, zapraszamy. To są naprawdę wspaniałe wakacje z Panem Jezusem w drodze. Wspaniałe rekolekcje.
Że nie trzeba się bać, bo Pan Jezus będzie się o nas troszczyć.
Wszystko zawierzmy Panu Bogu.
Tak.
Jak na przykład też są dzieci, jest dużo dzieci na pielgrzymce, śpiewamy, jest miła atmosfera, czasem też adoracja w drodze.
Chciałam właśnie. Tak.
Macie koleżanki już z poprzedniej trasy?
Tak. Tak.
Tak, mamy.
Macie, super. No to być może spotkacie się w tym roku. Jak nie, to na pewno poznacie kolejne. Na stronie pielgrzymkawarmińska.pl szczegółowe informacje można znaleźć.
Tak.
Moimi gośćmi dzisiaj byli Państwo Leśnikowscy. Serdecznie Wam dziękuję.
Dziękujemy, szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo.
A Was zachęcamy również do pielgrzymowania i do oglądania Kwadransu dla Rodziny. Za tydzień oczywiście kolejny odcinek. Do zobaczenia.